W małym miasteczku, położonym pośród ośnieżonych wzgórz, zbliżały się święta Bożego Narodzenia. Śnieżne czapi pokrywały dachy domów, a latarnie uliczne oświetlały drogi ciepłym, złocistym blaskiem. W powietrzu unosił się aromat pierników, cynamonu i igliwia. Dzieci z wypiekami na twarzy przyklejały nosy do okien, wypatrując pierwszej gwiazdki. Na głównym placu stało duże drzewo, które mieszkańcy wybrali na tegoroczną choinkę. Było wysokie i majestatyczne, ale wyglądało na zmęczone. Gałązki zwisały, jakby brakowało im radości. To będzie nasza najpiękniejsza choinka, powiedział burmistrz, gdy mieszkańcy zaczęli przynosić ozdoby, ręcznie robione bombki, drewniane aniołki i kolorowe światełka. Jednak mimo pięknych dekoracji, drzewko nadal wyglądało smutno. Może brakuje mu czegoś wyjątkowego? Zapytała mała Zosia, dziewczynka o jasnych lokach i czerwonym szaliku. Zosia była znana z dobrego serca i pomysłowości. Postanowiła coś zrobić. Pobiegła do domu, gdzie w jej skrzyni z pamiątkami leżał ulubiony dzwoneczek, który dostała od ukochanej babci. Zawiesiła go na najwyższej gałęzi choinki. Może teraz poczuję się lepiej, powiedziała cicho. Zapadła noc, śnieg delikatnie przykrywał miasteczko, a cisza otulała plac. Nagle drzewko zaczęło lśnić niezwykłym światłem. Z gałęzi spływały srebrzyste iskierki, a na szczycie pojawiła się wielka, złocista gwiazda, która rozświetliła cały plac. Mieszkańcy wybiegli z domów, zdumieni widokiem. To cud! Zawołał burmistrz. Nie cud, szepnęła Zosia z uśmiechem. Drzewko po prostu chciało poczuć, że ktoś je kocha. Świąteczny nastrój ogarnął całe miasteczko. Ludzie zaczęli śpiewać kolędy, dzielić się opłatkiem i uśmiechać się do siebie. Od tego dnia świąteczne drzewko stało się symbolem radości i nadziei. A Zosia, choć była małą dziewczynką, przypomniała wszystkim, że czasem drobny gest wystarczy, by stworzyć prawdziwą magię. Święta Bożego Narodzenia przyniosły miasteczku ciepło, radość i wspomnienia, które pozostały z nimi na długo.